Ile tych bezmiennych w lasach pogrzebanych, Ile tych rozstrzelanych, nawet bez sprawdzenia danych Ile łez musiała wylać, nie jedna matka biedna ogina ogień na podchalu, ginie Polska niepodległa Agenci kolaboranci, tak tu jest już od stuleci Ja nie dam się zwała muci tak wychowam swoje dzieci Waszej pamięci żołnierze wykręci Komuniści mordowali, teraz chodzą uśmiechnięci Ja niech zdrowie być to o wolną Polskę walczy Za zdradę się nachapali, że na zawsze im wystarczy Wy się do końca, aż się na tarczy Ja nie wstydzę się polskości, nigdy ich za żadne skarby Płacili z swoje życie na ten szaniec jak kamienie Polegli w nierównej walce, lecz mieli czyste sumienie To jest przeciwko komu na ofiarę waszej śmierci Szamalkę o wolną Polskę Chcą wymazać was z pamięci W tym miejscach azyckich Porosły już trawą i nie bojąc się niczego Nie daliście za wygraną Na was niepodległa Polska Była najważniejszą sprawą Niechaj dany pan Pękną Polacy na nogi staną W tym miejscach azyckich grobów Porosły już trawą nie bojąc się niczego Nie daliście za wygraną Dla was niepodległa Polska Była najważniejszą sprawą Niechaj dany pan zna Pękną Polacy na nogi staną, was na pękno, na Nowi staną. Ci, co za butelkę budki, Mordowali patriotów Rytury żyją bez żadnych chłopotów Specjaliści od PR-u wypuszczają Tomy gniotów, trajców usprawiedliwiają Z Polaków robią idiotów, ofiary Łubenskich więzieni, wojskowej informacji Gniją gdzieś tej ziemi, w czasach Demokracji, ta muzyka żąda Prawdy, nie moich prywatnych racji Walczy o pamięć poległych bohaterów Naszej nacji, ich choć wiem, w tym zgiełku Rzucam tylko kilka słów, to prawdy Kilka kropy spadnie na te kilka głów Niech ten biały, dumny orzeł się odrodzi W sercach znów, żeby młody polski naród Urósł siłę i był że wykręci ze wszystkich okręgów Krykam na kolana, składam hołd dla bohaterów Biało-czerwona flaga w moim sercu wbita tkwi Wy skończyliście w tych barwach brada twarzy, brama krwi Wy niech z i grobu, porosły już trawą. Wy nie bojąc się niczego nie daliście za wygraną Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą Niech hajtany państwa z na nogi staną Kiedy sługusy Stalina urządzały wam rzecz krwawo. Wy nie bojąc się niczego nie daliście za wygraną Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą Niech młodzi o tym usłyszą i nie godzą się z przegraną 1 marca o godzinie 17.30 w Bielsku Białej, ulicami miasta, rusza Marsz Żołnierzy Wyklętych. Także serdecznie zapraszam przed Kościołem Białej. Zaczynamy o 17.30. Dziękuję.